Ja jestem, widzowie, ciekawy, kto będzie pierwszy. Czy marchewka zlatujący na dół, czy wy zostawiający łapkę w górę? Sprawdźmy to za trzy, o już leci, dwa, jeden, o jejku, ale mi kamerę skrzywiło jakoś dziwnie.
Trochę, trochę szybszy byłem.
Ta, dobra, słuchajcie to. W dzisiejszym odcinku razem z marchewką trafiliśmy na świat, w którym istnieje straszna postać, uwaga, Jeff the Killer. I jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, czy ta postać byłaby w stanie pokonać laleczkę Chucky. No ale tego raczej się nie dowiemy, bo laleczki Chucky, jak wiecie, już nie ma. Yy, jesteśmy w miejscu, zobaczcie, takim, słoneczko jest w takim miejscu i jeżeli tylko stanie się noc, to będziemy musieli iść do lasu i sprawdzić, czy ta postać właśnie będzie. Zanim jeszcze, to oglądajcie ten filmik do samego końca, zasubskrybujcie mój kanał, tu jest czerwony przycisk od subskrypcji, musi być on szary, będziecie wtedy na bieżąco z każdym nowym filmem. Zobaczcie sami, jak malutko subów brakuje do stu czterdziestu tysięcy subskrypcji. Kto by mógł, to z góry dziękuję. Niedługo odcinek z subskrybentem kanału, więc zachęcam bardzo serdecznie. Na ekranie wyświetlam wam ostatnią obserwującą osobę z mojego Instagrama. Jak chcecie się tu pojawić, wystarczy tylko, że wbijecie, zaobserwujecie mnie, link znajdziecie w opisie. Wpadajcie też na kanał Marchewki, link w opisie, zostawcie mu suba. Ej, dobra, Marchewka, chodź tu za mną na razie. Chciałbym sprawdzić mniej więcej ten las, czy coś tutaj może będzie, czy coś ta postać już może już po sobie zostawiła. A w sumie tak sprawdzając, ty możesz nieco więcej opowiedzieć o tej postaci. Znaczy, zanim jeszcze opowiesz, to ja, widzowie, słyszałem tyle, że ta postać na przykład wygina się tak w dziwny sposób. On nie chodzi jakoś tak, nie wiem, tak z klatą do przodu, albo właśnie z brzuchem do tyłu, z plecami do tyłu i głowę też ma nachyloną i trzy... O, aż mi green screen się rozwalił normalnie. Halo, green screen? Okej, ogarnął się. I trzyma jakiś nóż, czy coś takiego, widelec, no nie wiem. I wiem jeszcze, że ma takie czarne oczy, strasznie mocne. Czekaj, czekaj, już coś mamy tutaj. Czy to...
Co tam masz, aureoks?
Czekaj, czekaj, tu jest jakiś komputer?
Pokaż.
Tak mi to przypomina komputer. A propos jego oczu, takie też czarne chyba, tylko że zdecydowanie większe. A tutaj szalkerowa skrzynia, w której jest pasta? Co jest grane? Ej, to nie jest chyba taka zwykła pasta do mycia zębów, tak mi się wydaje. Dobra, okej, to już na samym początku mamy coś takiego, czyli jest jakby obecność tej postaci. Zobaczymy, czy ujawni się w nocy. Chodź teraz, marchewka, póki co odchodzimy stąd.
Dobra, lecimy.
I jak coś, widzowie, jesteśmy na game modzie kreatywie, będziemy, tak jak zazwyczaj spotykamy postacie, to chcemy się odpowiednio przygotować. Ja będę swoją bazę chciał zbudować z, uwaga, uwaga, yy, z, nie, beton. Dajemy jakiś beton i dam sobie taki szary beton. Ty możesz te, też czegoś mocniejszego, możesz, nie wiem, obsydian albo załóżmy skałę macierzystą, czyli bedrocka. I teraz daję ci czas, możesz nieco więcej opowiedzieć o tej postaci, bo wiem, że ty słyszałeś więcej. W ogóle jaki masz śmieszny nos. Okej, dobra, możemy zaczynać.
E, już, już, już. Tylko kurczę, nie mogę znaleźć kamienne cegły, dokładnie.
No to...
Zrobię z obsydianu i z kamiennych cegieł.
Dobra, może to być takie jakby kolabo połączone, no. A to weź buduj, buduj i w trakcie możesz opowiadać.
Dokładnie.
No, dobra, a ja już też zacznę. Albo nie, zrobimy inaczej. To weź teraz opowiadaj, bazy, do baz przejdziemy za moment. Ja, widzowie, chciałbym pokazać wam Co będę chciał wykorzystać? To jest takie pro, prosta metoda, nie wiem, czy mi się to uda. Spróbuję zrobić coś takiego, nie wiem, czy właśnie Jeff the Killer będzie odporny na ogień. Spróbuję zrobić tak, okej. Marchewka, jak mogę cię prosić, weź teraz włącz sobie Game Moda Survivala, dobra? I wejdź w ten ogień.
Dobra.
Pokażę wam, widzowie, co mam nadzieję, że stanie się z Jeff the Killerem. O, no właśnie, tak, on, ty jeszcze, jeszcze komponujesz się, chłopie. Normalnie zgadzasz się, bo...
Pomarańczowo.
Tak, pomarańczowy. Dobra, oczywiście ten ogień zaraz ugasimy i będę miał też jeszcze jedną metodę do niego. Załóżmy, że uda mi się, że wepchnę go w jakieś, nie wiem, miejsce, albo że załóżmy, że on stanie pod drzewem. O, to będzie coś fajnego. Ta postać stanie pod drzewem i robimy sobie coś takiego jak kowadło. Okej, dobra. I chodź na chwilę, ty, Marchewa, gdzie jesteś? Pokaż się, hal.
Biegnę, biegnę, biegnę.
O, tu, musisz, stań mi pod tym drzewem tylko.
Nie skaczę.
Ja ci coś pokażę, ino, nie? Chłopie, to, to będzie... Tu stań tak, tak jak teraz, zobacz sobie. Okej, wpisz Game Mode Survival, powiedz, kiedy będziesz miał. A ja, widzowie, jestem już gotowy. Uwaga, uwaga, kto nie zostawił łapki, to zróbcie to teraz. Już masz survivala? Mogę?
No, ja się trochę boję.
Yy, bziu! Ej, co jest? Nie dostałeś?
Dwa, dwa musisz. Jeszcze jedno.
A, nie, weź nie kucaj. No nie dostajesz, ej, co jest grane?
Czekaj, bo mi się nie zmieniło teraz.
A, no chłopie, no ojejku, nie, nie, o te krzesiwa, dobra, to możesz trzymać. Uwaga, i bęk, i bęk. O, o, i chłopa nie ma normalnie, zobaczcie sobie. Ej, dobra, możesz czary mary użyć i się pojawisz tutaj u mnie, zabieraj swoje rzeczy, włącz kreatywa, aż się, widzowie, z tego wszystkiego rozpadał deszcz.
<laughs> Dobra.
No trudno, będziemy musieli budować w deszczu, jak się mówi, nie widać słoneczka. Musimy szybko się streszczać, zanim będzie noc. Ja już buduję jakąś swoją tam bazę, nie musi być jaka ona duża zdecydowanie, a ty w tym czasie opowiadaj, co słyszałeś na temat postaci Jeff the Killer. No wydaje mi...
Jasne.
No to dawaj, no, zostawiam ci teraz.
O- ogólnie będzie bardziej e, klimatycznie teraz w nocy.
No tak mi się wydaje, znaczy nocy jeszcze nie ma, nie?
I jak deszcz będzie padał, o to mi chodzi.
A, no, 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 dobra. Opo- opowiadaj, co tam ten słyszy. Ej, to jest za duże. Wszystko o tej postaci, co wiesz, nie? Dawaj, nie, nie, że klimatycznie.
Jasne. E, to ogólnie Jeff the Killer był zwykłym trzynastoletnim, normalnym chłopcem, troskliwym, kochał swoją babcię, dziadków, mamę, tatę, ale pewna historia niestety go zmieniła, ale to może opowiem wam w przyszłych odcinkach.
Dobra, dobra.
E, ogólnie Jeff the Killer stał się po pewnej akcji krwiożerczym psychopatą.
O ja, aż burza, chłopie, zaczęła jeszcze.
Z wyglądu, właśnie aż tam jakiś piorun strzelił.
Tak, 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 no dobra, opowiadaj, no więcej. Może...
Wyglądu jest wysokim, szczupłym mężczyzną.
Y...
Ponoć jest bardzo wysoki, ale jest tak chudy, że nie wiem, takiej szczapy chudej to chyba w życiu nie widzieliście. Tak jak wspomniałem już wcześniej, aureoks jest powykrzywiany, ma coś z kręgosłupem, jakiś problem, ale, ale w to się nie zagłębiałem.
Aha. No. No mówię. Nie, może uda nam się z nim zaprzyjaźnić i go do fizjoterapeuty zaprowadzimy czy coś, no nie.
O, to, to by się mu na pewno przydało, jakieś, nie wiem, zajęcia w wodzie albo coś.
Tak. No, no, do, do, dobra, tak już całkiem poważnie. Nie no, widzowie, naprawdę jest wykrzywione, zobaczycie sobie to. Yy, Okej, Marchewka, opowiadaj więcej, no. Czy coś jeszcze słyszałeś na nie temat, czy na jego temat, czy to będzie wszystko?
E, Pewnie, że tak, bo ma bardzo charakterystyczny uśmiech, który został wyryty na jego twarzy, taki aż chory. To nie jest taki uśmiech Jokera narysowany, ładny, tylko no to też wam kiedyś opowiem, bo to jest straszna historia z tym.
Okej, czyli on nie ma normalnego śmiechu, czyli jakby ktoś mu zrobił tatuaż, coś takiego? Że mu wyryli, czy o, co, o, o to chodzi?
No może na razie zostańmy przy tym tatuażu, <laughs> bo to będzie straszna historia.
Okej, dobra, dobra. No to słyszeliście, widzowie, i mnie to możecie napisać w komentarzu, czy myślicie, że Jeff the Killer może okazać się silniejszy oraz, nie wiem, potężniejszy od Herobrine'a, załóżmy, chociaż ostatnio mówiłem, że Herobrine jest potę- najpotężniejszy, ja zdaję sobie o tym sprawę, yy, ale nie wiem, no pierwszy raz spotkam taką postać, która będzie miała wyryty uśmiech, że tak powiem. Jejku, ta burza, zaraz będzie noc, tak mi się wydaje, dlatego widzowie, zróbmy tak, że my skończymy swoje bazy, wszystko uszykujemy i widzimy się po prostu za moment. Wy to widzicie? Aż piorun uderzył. I się ściemniało tutaj, jakieś cienie się porobiły. Dobra, widzowie, my się musimy spieszyć, zbudujemy jak najszybciej tą bazę, nasze bazy i widzimy się za moment, wszystko wam pokażemy i przejdziemy po prostu do lasu zobaczyć, czy ta postać tam będzie, dlatego oglądajcie filmik dalej. Jesteśmy znowu, widzowie, yy, no i wykończyliśmy nasze bazy już, tak prezentuje się, nie wiem, zamek, forteca marchewki. Yy, Zobaczcie, tu ma w takich jakby obrazach najlepsze zbrojki, tak mi się wydaje, a załóżmy, skopiujmy sobie mieczyk i zobaczmy, co na nim jest. Ostrość pięć oraz niezniszczalność trzy, dobra, odkładam sobie go. U mnie z kolei mamy coś takiego, wchodzimy do środka, zaraz jeszcze w sumie pokażę resztę marchewki, bo wszystkiego chyba nie pokazałem. Ja mam takie jakby, wydaje mi się, standardowo bardziej, cztery stojaki, mamy zwykłą, najsłabszą zbrójkę, troszkę lepszą, no później troszkę jeszcze lepszą, choć wydaje mi się, że możecie ocenić, jaka zbroja w Minecrafcie według was jest najsłabsza. Moim zdaniem złota, serio. Ona jest chyba wykorzystywana tylko po to, tylko po to jest potrzebna, żeby jak wejść do netheru, żeby te stwory nie biły. No i mam coś takiego w skrzyneczce. Sporo złotych jabłek, sporo łuków, strzał, wiadro wody, lawy, mleka. No i moją dzisiejszą bronią będzie żelazna siekiera. Tak sobie postanowiłem, że zawsze mam jakiś diamentowy mieczyk, cokolwiek, to dzisiaj będę chciał się bronić siekierą, bo wydaje mi się, że siekiera jest też chyba jedną z mocniejszych broni. E, a tutaj właśnie taki punkt widokowy sobie zrobiłem. Słoneczko, widzowie, jak coś jest w tym miejscu, także zaraz będzie noc. E, oprócz tego ma... Ej, ja sobie zepsułem w sumie, bo tutaj powinienem zrobić jeszcze takie wyjście. Okej, to się coś odwlecze, to nie uciecze. Ucie, ucie... No dobra, nieważne, każdy wie, o co chodzi. Cyk, zrobimy takie coś, damy tutaj drabinę. Okej, na was, nawet przy was to będę robił elegancko. Dwa wyjście, jedno i od razu drugie. Zawsze, widzowie, jak spotykałem jakąś postać, z kim tam nagrywałem, to zawsze było przejście do naszych baz podziemne, a dzisiaj zrobiliśmy coś innego i zrobiliśmy górę. O, jak będę chciał przyjść do marchewki, to właśnie zeskoczę sobie, przejdę takim mostem, zeskoczę sobie na slajmy i bez problemu to przeżyję. Bo oczywiście daliśmy tu slajmy, będąc, jak będziemy grali na game modzie survival.
Okej, to wydaje mi się, że u ciebie chyba wszystko, co mogłem pokazać, to pokazałem, chociaż nie jestem pewny.
Nie, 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 patrz jeszcze na to, aureoks, zobacz.
Co masz jeszcze? Pokaż, gościu, czekaj, gdzie ty jesteś? No, co, co to?
Patrz.
Co to jest? Ej, co jest? Takie wejście masz? Czekaj, tu się klika?
No.
Faktycznie, patrzcie na to! Ja, ej, teraz się nie zamknęło, o co chodzi? Ja tego nie... Czemu ta, tam nie widać tej pochodni, nie pochodni, tylko tej dźwigni.
Właśnie o to chodzi, żeby była taka ukryta, żeby nikt tego nie widział.
Ale kozak, chłop. Ej, teraz nie idzie kliknąć. O nie, idzie. Dobra, patrzcie na to. Jakie czadowe, a to się zepsuło. A nie, już się odwiesiło. A tu jest jeszcze...
I tu nie radzę wpadać.
Aha, dobra, coś takiego mamy, pajęczyna, a na dół jeszcze... Ty, to troszkę jak z Lucky Bloków ta pułapka, nie? Tak mi przypomina to trochę.
<laughs> Oj, tak, tak, to właśnie to.
Okej, dobra, ja słyszałem, że ty chcesz jeszcze więcej opowiedzieć na temat y, tej postaci Jeff the Killer, bo już wszystkiego nie zdążyłeś opowiedzieć, tak więc teraz masz czas, możesz jeszcze powiedzieć, a ja sobie przelecę zobaczyć, czy coś się nie zmieniło w tym lesie przypadkiem. Okej, to sobie usunę. No dawaj, Marchewa, możesz opowiadać, no.
Dobra, jasne, to opowiadam. No, jeszcze nie dodałem, że ten Jeff e, the Killer ma takie bardzo specyficzne oczy, bo ma tylko takie dwie malutkie plamki e, czarne i praktycznie całe oko ma białe, prawie jak Herobrine, więc wygląda to strasznie, naprawdę.
Co ty gada? A, a to ja chyba mówiłem na początku troszkę inaczej, że on ma właśnie takie duże oczy. To już nie wiem, może ja w sumie ja źle słyszałem, ty wiem, że czytałem.
Nie no, właśnie on ma, on ma takie duże oczy, tylko ma takie malutkie czarne kropeczki w środku, więc podobnie jak Herobrine, ale nie do końca.
No. A, wiem. Jasne, rozumiem.
Właśnie tak mi się kojarzy z takimi białymi, dużymi ślepiami.
Rozumiem już, o co ci chodzi. Yy, dobra, a czy cokolwiek więcej jeszcze słyszałeś, czy to już raczej by było wszystko?
E, ogólnie bardzo musimy uważać na to, żebyśmy nie byli smutni, e, bo ponoć to jest bardzo taka mm, rozpoznawcza jakby e, słabość, która no po prostu Jeff the Killer atakuje ludzi, którzy są na przykład samotni i tak dalej.
A. Czyli chodzi, chodzi ci... No, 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 chodzi, chodzi ci o to, że... Wiem. Yy... A, rozumiem dobrze, że...
Oferuje im na przykład, że może przyjść do nich na noc, że może wypić z nimi herbatę.
Jejku, dobra, już więcej nic nie opowiadam. Dobra, stary, jest już noc. Dawaj do bazy, chowaj się, ja do swojej też idę.
Aurox, poczekaj, poczekaj, bo ja jeszcze zapomniałem czegoś zrobić.
Włączamy. Co?
Muszę szybko iść do lasu, coś zobaczyć.
Co ty chcesz zobaczyć?
Ty zostań, ty zostań w bazie, bezpieczny bądź, ja, ja idę coś zobaczyć szybko, bo coś widziałem.
Co ty chcesz zobaczyć? Samemu łazisz po co? Jaki kolo, widzowie? Polas tam, nie rozumiem po co. Ja nie wierzę. Dobra, to ja już się jakoś przygotuję, bo mam nadzieję, że tam się nic, nic nie stanie. Okej, sześćdziesiąt cztery jabłka to za dużo. Trzeba być oszczędnym, tak mi się wydaje, po prostu, bo, bo po co tyle rzeczy respić? dwadzieścia, znaczy respić, co ja mówię, brać. czterdzieści osiem strzał, w sumie zrespiłem te rzeczy, jakby nie patrząc, z kreatywa sobie zabrałem, widzowie. Okej, żelazna siekiera to będzie mój atak, łuk tak samo. Tu sobie poprzestawi, przestaw, strzały mogą być do góry, przestawimy, żeby jak najlepiej to było wszystko.
Jezu, Aurox, Aurox, jesteś, jesteś?
Co jest? Co jest? Co? Gdzie ty było?
Nie wiem, widzia, widziałem coś, coś w lesie strasznego.
Jejku, mówiłem ci, po co samemu tam łazisz? Dobra, sta... Ej, cztery szkieletory nagle? Co jest grane?
Dobra, wracaj szybko do swojej bazy, włączaj survival, włączaj survival mi i sobie, mo, już teraz wpisuj.
Dobra.
Ja zabieram, ja zabieram tą zbroję, widzowie, ja postanowiłem, że dzisiaj nie będę na diamentowo, będę w taki sposób chciał się ubrać.
Ja sobie...
Włącz, włączaj survival, survival, potrzebuję survival, okej, ja już mam już survivala, raz, dwa, trzy, cztery, jestem ubrany, teraz ty, yy, że tak powiem, wypierniczaj szybko do swojej bazy, ubieraj się tam i...
Lecę, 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 nie wiem, ale to było tak straszne.
i... Idziemy zobaczyć. No Jezu, co, co jeżeli to był ten yy, właśnie ten Jeff the Killer? Mówiłem, że musimy to razem, a ty żeś sam polazł. Jeszcze widzowie, nagle spójrzcie, cztery szkieletory się tam ustawiły obok siebie. Nie rozumiem tego. Okej, wydaje mi się, że taki zestaw powinien wystarczyć mi. Sami ocencie, czy według was to jest dobry zestaw, czy nie jest dobry zestaw. Choć w sumie ciężko o tym myśleć. Eee, dobra, zjem sobie jedno złote jabłuszko. Idę w sumie już do ciebie, bo ja jestem przygotowany. Eee, wchodzimy sobie do góry i zaraz się rozejrzymy, mo, bo kto wie, czy już tam nie ma tej postaci. Na razie widzę tutaj szkieletora tylko. Okej, jesteś już gotowy? Halo, marchewka.
Jestem gotowy, jestem tutaj na górze, sobie stoję.
A, ty jesteś cały diamentowy z kolei. Musimy uważać. Yy, nie wiem, ja bym go jeszcze też nie atakował jakoś, bo też nie wiemy, załóżmy, czy on nie oddaje obrażeń, a ty jak uderzysz go takim silnym mieczem, to, silnym mieczykiem, to nie dość, że go nie pokonasz, to jeszcze odda obrażenia i... Creeper, won stąd. Jejku, ale patrzcie, jaka ta siekiera jest mocna, serio. Dobra, musimy pozbyć się tego szkieletora, udało się, bez żadnych obrażeń. Raz i dwa, dobra, dawaj go, dawaj, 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 pomagaj mi. Idziemy dalej, na spokojnie. Trzeba patrzeć, czy nie ma właśnie tego Jeffa tutaj. E, e, rozpadał się deszcz. O kurcze, bele mole.
Boję się, aureoks.
Już szkielet, dobra, spokojnie, spokojnie, słuchaj. Raz, dwa, trzy, cztery.
On gdzieś tutaj był.
Był serio? Czekaj, komputer, widzę tam kolejny szkieletor. Kiwał głową jakby, że nie. Co jest?
<gasps> Plecy, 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 aureoks, uciekaj, uciekaj.
Ej, jajku, jajku! O chłopie, ale się wystraszyłem. Zwiewamy stąd. Co jest grane? Jak wyskoczył nagle. Gościu, uważaj. I biegnie za nami. Nie, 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 dawaj do bazy.
Chodź, chodź do bazy, chodź do bazy mojej, chodź do bazy mojej, uciekniemy przed nim tutaj.
Do bazy, do bazy, do bazy. Dobra, do twojej. Co jest grane? Jak mi na... Rzuca czymś we mnie strzela. Patrzy się na...
Chodź.
Czekaj, patrzy się na twoją bazę. Jejku, jak on zasuwa. Nie wiedziałem, że aż tak. Zamykaj to, stary, zamykaj, zamykaj, zamykaj.
Nie!
No to żeś zrobił, gościu. Ja stąd spierniczam.
Biegnij teraz.
Ale mnie... Nie, nie, czekaj. Zjem złote jabłko, zjem złote jabłko, zjem złote jabłko. Zostaw mnie, Jeffie the Killerze. Jejku, udało mi się. Dobra, stary, musisz teraz zamykać, zamykaj. Ja wbiegam i zostajemy. I zostajemy w bazie, nie wyłazimy więcej. Dawaj szybko, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Udało ci się? Okej. A, ty chcesz go tutaj. Nie, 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 nie wrzucaj go do pułapki, po co? Co ty zrobisz? Chcesz go do pułapki? Po co od razu?
Nie, chcemy, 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 ja chciałem tylko zamknąć, żebyśmy byli bezpieczni.
A, jejku, spadłem. Dobra, co się z nim stało? Czekaj, idziemy zobaczyć, on pewnie gdzieś łazi tutaj. Ale mnie wystraszył, widzowie. Nagle pojawił się obok, tak yy, po prostu. Burza?
Okej. Jeff the Killer. Gdzie? Widzisz go gdzieś, czy nie?
Nie, nie widzę go nigdzie.
Czekaj, zejdę na dół. Czy on przypadkiem nie spadł tutaj? Nie, nie spadł. Ej, poszedł sobie.
On gdzieś uciekł.
Albo się steleportował. Tu jest exp jakiś, ale to zostało po tym stworkach, jestem przekonany. Zwiał gdzieś. Jo, widzowie, widzieliście, jaki był on szybki? Jakie rzeczy robił? Rzuc, miał jakąś, mówiłem, jakby coś od, nie, taka, taka strzykawka albo taki nóż i coś z niego leciało, bo jakby zatruł mnie czymś chyba, albo nie wiem. Dobra, widzowie, yy, ja idę do swojej bazy, ta pogoda, chyba mam nadzieję, że on nie wszedł tutaj do mojej bazy sobie, bo zostawiłem otwarte. Jeff the Killer? Nie, nie ma go. Okej, widzowie, ja się zamykam, nawet nie mam czym się zamknąć. O Boziu, jakiś materiał, cokolwiek. Nie no, nie ma czym. Dobra, zróbmy tak, że wylejemy wodę i załóżmy, yy, trzymam kciuki, że on będzie bał się wody, tu będzie takie zamknięcie, nie wejdzie. Okej, to będzie na tyle w tym filmie. Yy, zobaczymy, co będzie w jutrzejszym odcinku, dlatego zasubskrybujcie kanał, wpadajcie na moje dwa pozostałe kanały, linki znajdziecie w opisie oraz na mojego Instagrama. Wszystko macie w opisie. Trzymajcie się, na razie.